Witam Was bardzo serdecznie, słuchajcie, w kolejnym odcinku Od Zera do Drivera. Dzisiaj dzień wyjątkowy i dzień specjalny, bo dzisiaj, słuchajcie, będę jechał po raz kolejny Evelinem 10. Trochę zmodyfikowanym, trochę, że tak powiem, wzbudzonym do życia po ostatnim, że tak powiem, wybuchu naszego silnika, który w jakiś niewyjaśniony sposób postanowił, że tak powiem, zakończyć żywot i nie jeździć dalej z nami Super OS-ów, jak i trenować. Dzisiaj, słuchajcie, bardzo fajny dzień zapowiada się, ze względu na to, że nawierzchnia nie będzie sprzyjała przyczepności, więc jakby będziemy dzisiaj borykać się, wszyscy kierowcy będą się borykać z przyczepnością. My natomiast jesteśmy bardzo mocno przygotowani, uzbrojeni, ale jak już jakiś czas temu wspominałem, wszystko to jest po to, żeby wyklikać i zrobić bardzo dobry setup, żebym się w tym samochodzie bardzo komfortowo czuł i jechał zdecydowanie szybciej niż do tej pory. Stawka, jaka dzisiaj jest, jest naprawdę wysoka. Dodatkowo powiem Wam, że jest bardzo dużo uczestników, bo chyba ponad 150 załóg jest zgłoszonych i przyjętych do tego, żeby podróżować dzisiaj na Super OS-ie. Wyobraźcie sobie, że jest to naprawdę frekwencja zatrważająca, duża i naprawdę soczysta. Nie znam tak naprawdę imprez, na których właśnie przyjeżdża tak dużo zawodników. Wyobraźcie sobie, no ten głód wyścigowo-rajdowy nadal jest, przede wszystkim we mnie, ale też widać, że nie tylko we mnie, w chłopakach też tak samo. Jak dzisiaj się dzień potoczy i co mnie spotka, będzie fajnie. O! Odprawa, więc słuchajcie, lecę.
Słuchajcie, prawdopodobnie padną pytania, czy to jest nowy samochód w nowych barwach, czy to jest po prostu mój stary samochód. Otóż spieszę z wytłumaczeniem, że oczywiście zespół Seven Motorsport, przepraszam, halo, tak wy, stanęli na wysokości zadania i przygotowali na dzisiejszą, że tak powiem, eliminację mój stary samochód. Wyciągnęliśmy cały silnik, cały układ napędowy, tak mi się wydaje, że mogę to nazwać, tak? Cały silnik wraz ze skrzynią.
Tej ruiny pod
To się wytnie. Wyciągnęliśmy silnik i przezbroiliśmy, więc de facto to jest mój, czyli Evelin 10, który na ostatniej rundzie poległ, bo wybuchł, że tak powiem, silnik. Jeżeli chodzi o budowę silnika i o zrobienie i jak to będzie budowane, no to będą oddzielne odcinki, które będą poświęcone właśnie odbudowie. Tutaj muszę przyznać, muszę zapytać, czy da się odzyskać coś ze starego silnika?
Co odzyskamy blok, wał i to tak naprawdę tyle. I tuleję Dartona udało się uratować. Także jesteśmy w sumie do przodu. Nowe tłoki i korbowody, przepraszam. Korbowody również są całe. Więc kupujemy nowe tłoki i paneweczki, jedziemy dalej.
No dobra, i konkludując to całe zamieszanie, całe zdarzenie tutaj, które się w sumie odbywa, muszę wam przyznać, że Piotrek Lutek schamował samochód, schamował silnik, mamy 420 koni. Mamy bardzo taki wypłaszczony ten wykres, tak mi się wydaje, bo moc, jaka jest generowana, moment obrotowy jest trochę mniejszy, bo tam chyba ponad 600 Nm, więc jakby trochę nie jest taki agresywny. Ale oczywiście dzisiaj agresja nie jest dla nas przydatna, a to tylko i wyłącznie ze względu na nieprzyczepną nawierzchnię. Ja, słuchajcie, lecę dalej jechać, a powiem wam tak nieskromnie, że po dwóch przejazdach jestem drugi w klasyfikacji generalnej i gonię Subaru i też chłopaki mnie też gonią, więc trzymajcie kciuki i jedziemy dalej.
Jestem usatysfakcjonowany i zadowolony z tego, jak został samochód przygotowany i z dzisiejszej mojej jazdy. Druga pozycja, myślę, uważam, że po takiej trochę przerwie i niejeżdżeniu, myślę, że jest ok. Słuchajcie, jestem szczęśliwy, uradowany, a to wszystko dzięki Seven Motorsport i Ludkowi, mojemu stroicielowi, oczywiście wszystkim moim mechanikom chciałbym bardzo serdecznie z tego miejsca podziękować za przygotowanie mojego jak arcyszybkiego Evelina 10. W tym odcinku byłoby to wszystko. Widzimy się w kolejnym. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na długo. Lajkera i subskrybera mile widziany. Tymczasem strzała. Cześć.